Witam, w dzisiejszym filmie Minecrafta wysadzimy parę różnych części z mojego, z mojego i Posaksa świata. Tutaj wysadzamy jego głowę. To miało...
Kogo? Kogo?
Posaksa je, takiego gnoja. Taki gnojek Posaks był i ten. Dał mi save'a już na zawsze, bo on już nic nie robi, a ja robiłem mój pustynny zamek. No i trzeba będzie teraz go odpalić. Zaraz weźmiemy, rozwalimy jego posąg. Mm, złapało trochę stacji i trochę tej piekarni.
Chyciła się piekarnię? <laughs>
No, chciło.
O, tu poleciał nawet dynamit.
Mm. Wiesz, jak jest ten, jak ma mało miejsca, to on leci wszędzie, nie? Sam powinieneś to wiedzieć. Tak w ogóle używałeś tej piekarni?
Tak? Nie. Tak. Chyba tak.
Zdecyduj się.
Nie wiem, nie pamiętam.
Ja tu wszystkie wsadzałem, to wszystko, Boże.
To dla wyglądu miało być, a nie do wykorzystania.
To jest piekarnia, wykorzystywania to.
To nie jest piekarnia, tylko huta.
Piekarnia.
Piekarnia to będzie... Da się piec chleb. Nie, ciasto da się. Nie, nie da się nic piec. Przetapiać kaktusy jedynie.
Nie, da się mięso, da się rybę.
Ja ryby nigdy nie złowiłem.
Bo trzeba mieć do tego te.
Wędkę.
Nie tylko. Jeszcze trzeba wiedzieć, jak, kiedy wyskakuje.
Głupia ściana.
Co zrobisz? Dobra. Tutaj chyba nam nic nie grozi.
Grozi, grozi. Popatrz, jak daleko leciał tamten.
A to jest mniej. No właśnie. Aha.
Dobra.
Trochę z...
Eee, wysadziło moją tą
Farmę?
farmę tych
Kak... Boże, nie kaktusów.
bambusów.
<laughs> Nie bambusów.
Nielegalna plantacja marihuany.
Marihuana będzie gdzie indziej. Wiesz, że marihuana ma wyglądać? To jest ta trawa. <laughs>
Dobra. Pokażę wam od razu, jak działa ten. Moja...
Porąbana.
Zarąbiste. Korzystałem z pomysłu tego. Jak on się nazywa? Dobra, tego. Z kanciastej doliny.
Na jakiej podstawie tego robiłeś?
Kanciasta dolina.
Było tamte?
Takie tak.
Wysad- trzeba wysadzić jeszcze od środka.
Nie wysadzi tyle dynamitu.
To jest za mało.
Zobaczysz.
Za mało. Trzeba więcej. O wiele, wiele więcej. Ale trzeba uważać tak, żeby posągu jeszcze nie rozwaliło. Bo posąg ma być cały jeszcze. Chociaż i tak nie przeżyje długo.
A mu tylko łeb urwać.
Kurde, dzisiaj zęba miałem robionego. Starczy. Ty, od razu mamy te <laughs> prąd przy okazji.
No.
Weź ogarnij, nie umiesz się normalnie.
Bo masz durne reklamy.
To nie dlatego. Myszkę masz cały czas, czas, cały czas tutaj. No, ej, a jak się wydostaniesz? No właśnie. Ej, ja sobie myślę. Miałeś prąd! Z tamtej strony, mogłeś najwyżej zginąć. Ty uważaj na posąg! Nie ten kaktusowy, ten drugi.
Wybuchło przed. Przeżył.
Ale fart. <laughs>
Teraz wysadzimy kakt farmę kaktusów zaprojektowaną przez C T S G.
Co to jest?
Taki typ to nagrywa.
Nigdy nie słyszałem.
Bo ty nie siedzisz w necie, tylko ty swoje anime oglądasz.
No są zarąbiste, wiem. Przynajmniej mam nowe hobby i nie muszę siedzieć w domu cały czas.
Ja nie siedzę cały czas. Dzisiaj grilla robię.
Co robisz?
Grilla.
Grilla?
Hmm?
Ta, to wpadam.
Nie umiem.
Kurde.
Na działce.
No to to jest tak prawie jakby było twoje.
To jest nie.
Zdecyduj się w końcu.
Wiesz, gdzie ta działka jest?
Nie wiem.
Niedaleko Kolbuszowej.
Kolbuszowej?
Hmm?
Mam krewnych. To wiesz.
Ryzykujmy.
Za mało, za mało, za mało.
Najwyżej część nie wysadzi.
No właśnie o to się boję. No właśnie. Dobra. Niech ci będzie.
Hehehe.
Głupi ramię.
Jo, świeci się jedno. Co żeś ty zrobił?
Co?
Że mi się świeci łeb. Nie, jedna ręka.
Nie wiem. Z dru- drugiej też nie wiem nic. W końcu ty to robiłeś, ty miałeś ostatnio do tego save'a, nie?
Druga.
Ja save'a miałem, jak ty byłeś na urlopie. Po co ci ten portal w głowie?
No, ja wiem. Sam żeś go tu zrobił, więc...
Ja? O czym ty gadasz? Oskarża mnie.
Tu mi dziurę zrobił, Boże.
To nie ja, Borowski. To, co robił Borowski, to już nie moja wina. W sumie pasuje, masz dziurę w podbródku.
To bo to...
Czepnę. <laughs>
Ty, tak sobie myślę. To już lepiej wziąć jeszcze na dół wziąć te T N T. Bo ty chyba wysadzasz cały posąg naraz, nie?
Mm. Nie opłaca się. Samego łeba. I tak, i tak zostanie portal w powietrzu.
Może nie.
Ale wełna pójdzie od razu. Wystarczy mały wybuch. To po co ja tyle tego rozkładam? A, bo wystrzela we wszystkie strony świata.
Miło było widzieć twoją głowę. Ty, jak to teraz zejdzie na dół? Dobra, schodzimy na dół. I stawiamy T N T. W sumie to wystarczy z jednej strony, tylko ten.
Dwa. Dwa razy dam.
Nie dwa razy za mało. Nie wejdzie na górę wtedy. Wiesz, o co mi chodziło?
Ale mi chodzi o takie linie do góry.
No właśnie o to mi chodziło.
Posuń się trochę.
Mi chodziło właśnie o linię. A! Ojć! Nie, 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 nie.
No to tak krzyczy.
Ale fart, przeżyliśmy! Popatrz na górę, bo chcę zobaczyć, czy całe... No i malutki skrawek.
Ręka.
<laughs> Malutki. To była twoja ręka. Ech.
Fajnie ten świat zaczyna wyglądać. Jak w WoWie kataklizmie.
Wycinać te? Y, y, e, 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 synek.
<laughs>
Woda.
Gum.
Głupia obsydianowa wieża. Jej chyba nie wysadzimy.
Będą dziury. To jest jedyne, co przetrwa.
Ty. Ej, tam chyba nie przetrwał portal. Co? Był?
Nie ma.
Portalu nie ma.
Patrz, to ja wysadzisz.
Hmm, malutkie, słabiutkie. Już chyba wiem jak.
Sprawdzimy, czy te wysadzi tylko.
Ej, ale trzeba będzie drabinę. <laughs> Nie w tym miejscu trzeba.
Przetrwa.
Nie.
Przetrwa.
Co?
Co?
Nie widzę nic.
Przetrwało.
<laughs> Nic nie widzę.
No bo masz...
Cicho mi tu. Twoja wina.
Gołe baby reklamuje. <laughs> Ale to zabrzmiało.
Idiota.
Patrz, wiesz, że tutaj się nie da wysadzić.
No raczej.
Dobra, wysadzamy zamek.
Stacji nie trzeba.
Wysadzimy ją.
Nie trzeba. E, ale mój pustynny zamek zostawiamy.
Nie, wszystko, wszystko ginie.
Tak, pustynny zamek zostawiamy.
Wszystko ginie.
Pustynny zamek zostawiamy.
Wszystko ginie.
Pustynny zamek zostawiamy.
Ginie.
Napracowałem się przy nim!
A ja nie!
I Boże, pięć godzin roboty mi pójdzie na marne.
U mnie trzydzieści chyba.
Ledwo pięć.
Jak pięć.
No, ty się bawiłeś.
Co się bawiłem?
Gówno się.
Ja się nie bawiłem, ja tu ciężko pracowałem.
Ta, na pewno, może jeszcze mi...
I kawałek torów mi urwało.
Jeszcze mi powiedz, że uczciwie.
A Minecraft to zabawa.
No, to co mówisz, że ciężko pracujesz?
No ciężko pracowałem się.
Nie pracowałeś, grałeś.
No grałem ci też, aha.
<clears throat> Tylko trzeba będzie sobie zrobić mrocznego elfa za screena.
Zrobię ci.
No to rób.
Yy, w WoWie, World of Warcraft, można być mrocznym elfem. Krwistym.
Nie znam. World of Minecraft?
Warcraft, <laughs> Minecraft! Starczy, wysadzone jest. Częściowo. Lodowisko wysadzamy.
Nie trzeba.
Wystarczą dwa dynamity.
Dwa? To jest dwa? Czy ja jestem... Chyba jestem święty, jak to jest dwa.
Nie moja wina, że miałeś dwa z matmy.
Nie miałem dwóch z matmy, ty miałeś.
Eee, ja wiem.
Ja mia... Czekaj, jest... Aha, woda. Dobry jesteś. Się na cheatach jechało na matematyce. Słabiutkie.
Wystarczy kilka wody. Z tym trochę zajdzie.
Nie. Wystarczy jedną wieżę zasadzić dynamitem całym. Gdzie jest wejście? Miałeś wejście gdzieś.
Tu. Ale, ale uszkodziłem ten zamek.